Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Nowy reading vlog. Jest sam początek lipca i chciałabym od razu uprzedzić, że w tym miesiącu pojawi się sporo reading vlogów. Chciałabym czytać jak najwięcej, ponieważ będę miała sporo wolnego czasu. Lipiec i sierpień, um, troszkę z uwagi na mój zawód lektorki to taki wymuszony czas na odpoczynek, ponieważ zajęcia z angielskiego, ogólnie zajęcia <laughs> edukacyjne raczej nie odbywają się latem, a w tym roku też nie mam nikogo, kogo uczyłabym do poprawki albo do jakiegoś egzaminu. I też bardzo się cieszę, że będę miała więcej czasu na czytanie i tworzenie treści tutaj. Jest, jakby pojawiła się tylko taka mała wyrwa w moim planie, ponieważ dopiero co dostałam plik z poprawkami mojego tłumaczenia. To, to była dość gruba książka, prawie pięćset stron, więc trochę pracy przede mną, ale bardzo przyjemnej pracy, ponieważ na szczęście otrzymałam również informację, że to tłumaczenie wypadło dobrze i gdy je czytam teraz po miesiącu, kiedy odpoczęłam już od tekstu i nabrałam dystansu, to sama jestem naprawdę zadowolona, więc, ale to też nie będzie trwało długo, ja mam na to zaledwie kilka dni. A później sporo czytania, będą pojawiały się też filmy we współpracach, ponieważ ostatnio pojawiło się kilka książek, które wspieram medialnie. No i ogólnie dużo tego na mnie czeka na stosiku, więc mam nadzieję, że reading vlogi nie będą Wam przeszkadzały. I słuchajcie, królową tego odcinka jest naprawdę wyjątkowa książka. Jest to Lato Liszki Gillian McDunn. Książkę przełożyła Maria Borzobohata-Sawicka. Kiedyś z tą tłumaczką na moim kanale pojawił się wywiad. Jest to wspaniała kobieta z pasją i również wspaniałe jest jej tłumaczenie, które tutaj wymagało trochę inwencji twórczej. Tytuł oryginalny tej książki jest zupełnie inny. Jest to Caterpillar Summer, czyli Lato gąsienicy. O co tutaj chodzi, powiem Wam, ale troszeczkę później. Jest to powieść skierowana do, e, czytel, do młodszej młodzieży. Jeśli oglądacie mój kanał w miarę regularnie, to wiecie, że ja bardzo lubię czytać książki skierowane do tej grupy wiekowej. Lubię sobie obserwować, jak em, różne rzeczy są tutaj przekazywane.
Później mam ogromną przyjemność lub nie polecać takie książki dalej. A teraz jestem w szczególnej sytuacji, ponieważ myślę o moim Kubusiu i e, cały czas tworzę sobie, na razie tylko w myślach, ale myślę, że niedługo trzeba będzie to gdzieś e, przenieść na papier, tworzę sobie listę książek, którymi kiedyś zapełnię jego biblioteczkę, kiedy będzie miał dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście lat. E, I mają to być książki, które będą idealne dla niego oraz dla mnie, dla jego kolegów, koleżanek, książki, które mm, przyciągną uwagę dorosłego czytelnika, nie znudzą e, i które cierpliwie skończy też młody czytelnik. Ja pamiętam, że e, gdy byłam mała, młoda, pomimo tego, że lubiłam czytać, często brakowało mi cierpliwości, by kończyć książki. I teraz lubię wyszukiwać sobie takie pozycje, które naprawdę trzymają w zainteresowaniu do końca, angażują. Musiałabym troszeczkę popracować nad y, obiektywnością, ponieważ no, ja na razie zapełniam tę li- zapełniam tę listę książkami, które wybitnie mi się podobają, a ja czytam książki dla emocji, dla bohaterów, y, a może y, mój syn będzie wolał książki przygodowe. To raczej nie jest książka przygodowa, o tym zaraz, ale myślę, że mam jeszcze trochę czasu, żeby gdzieś tam sobie to poukładać. Lato Liszki to wyjątkowa powieść o relacjach między rodzeństwem mamy Lisę e, oraz jej młodszego brata. Oni są w dość trudnej sytuacji, ponieważ cztery lata temu odszedł ich tata e, po ciężkiej walce z chorobą. Ta walka zostawiła rodzinę w długach, więc nie dość, że mamy ciężki ładunek emocjonalny, to jeszcze dochodzi e, skomplikowana sytuacja finansowa, z którą musi mierzyć się mama Liszki oraz Kurczaka, bo właśnie tak tutaj nazwany jest em, młodszy brat. Em, jest Liszka i Kurczak i to są bardzo wyjątkowe i ważne ksywki. Zaraz powiem Wam dlaczego, a może w następnym klipie, ale wracając tutaj na chwilę do ich mamy, kobieta ciągnie za ogon kilka srok, bardzo dużo pracuje i siłą rzeczy zrzuca ciężar odpowiedzialności za swojego młodszego syna na Lisę, Liszkę. To ona zajmuje się nim na co dzień, to ona stwarza mu warunki rodzinne. Tutaj zabrakło mi trochę słów, a nie jest to łatwe, ponieważ chłopiec ma wiele problemów. Natomiast jego siostra doskonale się w nich orientuje, wie co zrobić, żeby chłopca uspokoić, ponieważ jest on bardzo nadpobudliwy, jest bardzo spontaniczny, wręcz do takiego stopnia, że jest to czasem niebezpieczne, ponieważ gdzieś nagle się oddala, nie informując I ich mama, co jest w tym wszystkim najbardziej smutne, nawet nie do końca zdaje sobie sprawę, natomiast trudno ją tutaj <laughs> oceniać z uwagi na to, że jest bardzo obciążona. No, los z rodziną oprzeć się dość okrutnie, co niestety nie jest niczym rzadkim, i muszą jakoś walczyć o to, żeby razem przetrwać i też tworzyć w miarę dobrze funkcjonującą rodzinę. Jak Wam to opowiadam, to może nie brzmi jak coś, co skusiłoby dwunasto-trzynastolatka, by sięgnąć po tę książkę, natomiast ja tutaj mówię o tym aspekcie, na który ja zwracam uwagę, ale to wszystko jest opowiedzia- opowiedziane w bardzo przystępnym, fajnym języku, bo młodszy czytelnik od razu polubi Liszkę oraz ich brata, ponieważ ich dialogi są zabawne. Wybaczcie, tutaj było cięcie, ponieważ bardzo rozproszyłam się moim kotem, który zaczął atakować drzwi balkonowe, a do tego zorientowałam się, że mówię trochę za dużo zbyt wcześnie. I tutaj wracając do głównego zamysłu, o czym jest ta książka, Liszka oraz Kurczak mm, e, planują wakacje, oni jadą na wakacje i z uwagi na mm, nieprzewidziane wydarzenia ich plan zostaje drastycznie zmieniony. Mieli spędzić lato z mm, zaprzyjaźnioną rodziną, um, mieli spędzić ten czas wśród e, znajomych, ukochanych osób. Tak się nie dzieje. Okazuje się, że nie będę Wam tutaj mówiła dlaczego, bo może każdy chciałby sam poznać tę historię. E, muszą oni spędzić lato mm, z dziadkami, których nigdy wcześniej nie poznali ani nie widzieli na oczy i również z dala od swojej mamy, co jest dla nich nowe. Jest to pierwsza taka sytuacja, odkąd stracili tatę. I może tutaj przestanę już mówić, bo powiedziałam za dużo. Jeśli chodzi o resztę tego vloga, moi drodzy, mam zagwozdkę, mam dwie książki. E, przepraszam, zapomniałam powiedzieć, tę książkę czytam we współpracy reklamowej z wydawnictwem Wilga. E, I tutaj mam dwie nowe książki, których nie pokazałam Wam w żadnym ostatnim book haulu, także <laughs> to moje dwie nowości. E, bardzo dużo nowych książek się u mnie pojawia. Alchemika dostałam od mojego taty w takim przepięknym kolekcjonerskim wydaniu. E, nowe wydanie Alchemika, a za tą książką e, jest to powieść tłumaczona z języka francuskiego, dobrze pamiętam, przez Pawła Łapińskiego. Meduzy nie mają uszu. E, to jest premiera, która miała miejsce chyba tydzień temu i wyobraźcie sobie, że nie wiem, coś się stało z dystrybucją i bardzo czekałam na tę premierę, a później ku mojemu zdziwieniu w ogóle była ta książka niedostępna we Wrocławiu w żadnym Empiku, nawet kilka dni po premierze. W końcu upolowałam jeden egzemplarz. Przepiękna jest, a absolutnie przepiękna ta książka, tylko nie wiem, którą chcę przeczytać, bo gdy zobaczyłam to wydanie Alchemika, to po prostu Ścisnęło mnie gdzieś tutaj i bardzo zapragnęłam wrócić do książki, którą czytałam tak wiele lat temu, że nawet nie pamiętam dobrze tej lektury, a to jest bardzo ważna powieść o kobiecie, ile ona ma lat? Louise ma dwadzieścia pięć lat i może stracić słuch. Ona do tej pory już bardzo źle słyszała i teraz wydaje mi się, że czytelnik ma tutaj z nią rozpocząć podróż, że albo kobieta zosta- przestanie zupełnie słyszeć, albo może odzyska słuch. Wybaczcie, ale nawet ja tylko raz i to bardzo nieuważnie przeczytałam opis z tyłu, natomiast już sam temat bardzo mnie do siebie przyciągnął. Chyba zrobię sobie eksperyment, że przeczytam początek każdej z tych książek i zdecyduję, którą chciałabym na pewno przeczytać w tym vlogu. I wydaje mi się, że to na tyle w tym fragmencie. Nie, jakby przywitajcie się z przyjacielem na moim policzku, który prawdopodobnie będzie nam towarzyszył cały ten film. Dziękuję Wam serdecznie, widzimy się za chwilę. Dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie, właśnie jadę do fryzjera, ponieważ e, no, można by powiedzieć, że już jestem niemal brunetką, jeśli chodzi o nasadę moich włosów i pomyślałam sobie, że fajnie będzie nagrać zaraz po wyjściu taki klip z różnicą. U fryzjera chcę czytać jak najwięcej i troszeczkę posypał się mój plan vlogowy. Chyba skończy się na tym, że ten vlog, który teraz właśnie oglądacie, będzie tylko o powieści Lato Liszki oraz powiem Wam tylko kilka słów na temat innej książki, którą zaczęłam czytać i kończyć w czasie tego vloga, ponieważ trochę czas mnie goni z harmonogramem, z harmonogramem, gra, <laughs> dalej tego nie powiedziałam, z harmono...
Gran... harmonogramem. <laughs> Boże, jaki wstyd. Słuchajcie, trochę czas mnie goni i muszę zacząć nagrywać następny film, a to będzie taki odcinek, który bardzo lubię, który już raz robiłam, ile przeczytam w dwanaście godzin, więc ten film będzie krótszy, a więcej pokażę Wam w tamtym, jeśli chodzi o czytanie, bo tutaj starałam się nagrywać dość dużo takich... Ja zawsze mówię o tych, o tych fragmentach wstawki. Dlaczego? Ponieważ ostatnio rozmawiałam z jedną osobą, która ogląda mój kanał i powiedziała ta osoba, że fajnie, te vlogi są fajne u Ciebie, tylko za mało jest wstawek, za dużo gadania, za mało wstawek, więc bardzo się starałam, żeby było na odwrót. A zaraz odezwę się, jak już wrócę od fryzjera i zobaczycie, jak ta różnica, czy będzie widoczna. Chciałabym, żeby blond był taki dość intensywny, więc mam nadzieję, że będę zadowolona, zwłaszcza że będzie to druga wizyta i też czasochłonna, ale bez problemu u mojej fryzjerki, do której chodzę już dwanaście lat, można czytać i jest tam bardzo komfortowo. Uciekam, jadę i odzywam się później jeszcze w ostatnim klipie. Hej, hej, witajcie w ostatnim klipie do tego vloga. Pogadamy sobie trochę o książkach, które przeczytałam, natomiast tak jak mówiłam gdzieś tam w trakcie, w jednym z klipów, nie było tego sporo. Królowa odcinka, czyli Lato Liszki, książka doskonała. W takiej skali pięciogwiazdkowej zostawiłabym jej pięć gwiazdek, ponieważ ma wszystko, czego, czego potrzeba dobrej literaturze middle grade, czyli takiej dla młodszej młodzieży. Przesłuchałam sobie przed chwilą pierwszy fragment, w którym opowiadałam o niej. Podałam Wam ogólny zarys fabuły. Jest to książka o stracie rodzica, o życiu po tym, jak dzieci mają sobie wszystko poukładać, kiedy, kiedy jeden z rodziców umiera, drugi zostaje, natomiast też jest poniekąd nieobecny, ponieważ musi zajmować się spłatą długów, ponieważ rodzina Liszki znalazła się w bardzo trudnej sytuacji finansowej, kiedy tata odszedł i jego próby jego leczenia no, zostawiły rodzinę w ogromnych długach, więc oni sobie z tym wszystkim jakoś muszą poradzić. Mama nie może się nimi zajmować, jest tam w międzyczasie duża zmiana planów i rodzeństwo Ląduje na pewnej wyspie u dziadków, których nigdy wcześniej nie widzieli na oczy. No i tam y, z założenia, tak naprawdę sięgając po tę książkę, na pewno starszy czytelnik ma gdzieś tam już się zorientować, że to będzie taki proces leczenia, że pewnie dziadkowie okażą się dla nich tak naprawdę zbawienni. I, i faktycznie tak jest i to jest pięknie opowiedziana historia, gdzieś tam, co jest takim schematycznym posunięciem w tego typu opowieściach, jest to, że Liszka jako ta nasza główna bohaterka um, będzie miała przed sobą jakieś duże wyzwanie na tej wyspie u dziadków. Podczas tego wyzwania zorientuje się, że jest, odkryje w sobie siłę i nie tylko żeby, żeby wygrać. Nie będę mówiła dokładnie, o co tutaj chodzi, staram się mówić dość enigmatycznie, żeby nie zdradzić za dużo, natomiast jest pewien challenge, jest coś, do czego ona musi się zebrać um, i później odkrywa w sobie ogromną siłę, którą później też wykorzysta do dalszych zmian. Oczywiście jest postać mamy, która jest zupełnie przytłoczona tym, tym co się wydarzyło. Tak jak mówiłam, troszeczkę, um, żeby, żeby źle tego nie powiedzieć, ona zrzuca praktycznie całą odpowiedzialność za swojego syna na córkę i nie zdaje sobie sprawy, że jest to za dużo. Pojawiają się tu bardzo ważne tematy. Temat żałoby, temat e, skrywanej złości, bo jest tu naprawdę wiele skrywanych emocji, które buzują nie tylko w Liszce, ale również jej mamie, kiedy musi odesłać, odesłać swoje dzieci do rodziców, z którymi tak dawno nie rozmawiała. To też nie jest łatwe, wyobraźcie sobie taką sytuację. E, Jest, jest również nawiązywanie nowych przyjaźni. Jest ten nasz kurczak, czyli brat Liszki, który ma naprawdę wiele problemów. Tutaj te jego problemy nie są zamknięte żadną diagnozą, ale gdzieś tam po opisach możemy się domyślić, że on na pewno cierpi na jakieś zaburzenia i jest mu potrzebna pomoc, żeby się w tym wszystkim odnaleźć. Przepiękna historia, bardzo dobrze skonstruowana, naprawdę niczego jej nie brakuje i serdecznie Wam ją polecam. Tutaj jeszcze ilość znaczników może świadczyć o tym moim poleceniu, a zaznaczałam sobie jakieś naprawdę mądre przemyślenia Liszki, ale również jej dziadka, ponieważ jej dziadek tutaj, który jest w jakiś tam sposób, nie chcę mówić dokładnie o co chodzi, ale jest skłócony ze swoją córką, z mamą Liszki, też mówi wiele ważnych rzeczy. Słuchajcie, ja w tym filmie byłam u fryzjera, wiecie, i zdradzę Wam sekret, strasznie nie podoba mi się kolor, nawet w podglądzie nie mogę na siebie patrzeć, taki przerywnik. Podczas trwania tego filmu przeczytałam jeszcze Hooky, tom pierwszy, w ogóle nigdzie tego nie zapomniałam, w ogóle, żeby Wam o tym powiedzieć, żeby zrobić jakiś update, po prostu usiadłam jednego wieczoru i przeczytałam. To był oczywiście reread, e, dlatego że teraz wyszedł trzeci tom i o nim będę opowiadała w następnym filmie, ale też e, Poniekąd o całej serii. To będzie troszeczkę inny odcinek niż zawsze. Pierwszy tom jest chyba najlepszy ze wszystkich, jak do tej pory. Przypominam, to jest taki komiks, on ma tak wiele warstw, że obiera się go jak cebulę, ale wszystko zaczyna się od dnia, w którym główni bohaterowie, czyli bliźnięta, magiczne bliźnięta Dorian i Dori, Dori, Dorian i Dani, przepraszam, e, e, oni spóźniają się na autobus, który ma zabrać e, ich do Akademii Magii, gdzie mają się uczyć. E, wszystko, cały plan się wysypuje, oni nie wracają do domu, decydują się na poszukiwanie e, nauczyciela na swoją rękę. Tutaj wszystko jest wytłumaczone, czemu oni w pierwszej kolejności nie wracają do swoich rodziców i później e, roztacza się przed czytelnikami naprawdę ciekawa historia, pełna barw. E, słuchajcie, co jest ważne i co na pewno powiem jeszcze w następnym filmie, ale to musi wybrzmieć. Ja na początku zupełnie nie byłam fanką tej kreski. Byłam zachwycona kolorystyką, ale kreska troszeczkę mangowa, e, bardzo mi się nie podobała. I wiecie, co jest piękne? Kiedy kreska przekonuje Was do siebie opowieścią. E, Teraz nie wyobrażam sobie tej historii narysowanej w żadnym innym stylu. Dużo kontrastów, kiedy mamy złe postaci, jest dużo czerni, brązu, kiedy jest radośnie, jest dużo pięknych pasteli. Wszyscy bohaterowie mają swoje kolory, jeśli chodzi o dymki dialogowe, więc idzie się połapać, a dzieje się tu naprawdę dużo. Jest to bardzo szczegółowy komiks, tego nie czyta się szybko, więc to nie ruszyłam Alchemika w ogóle, wybaczcie, ani zdania nie przeczytałam, ale podziwiajmy jeszcze przez chwilę to piękne wydanie. I zaczęłam Meduzę, ale o niej tutaj nie będę opowiadać, spodziewajcie się mojej opinii w następnym filmie. I e, czy możecie sobie wyobrazić lepiej dobrane znaczniki do książki? E, ale o tych książkach jeszcze usłyszycie w następnym odcinku, w którym troszeczkę będę sprawdzała swoje możliwości czytelnicze. E, I to tyle. Moi drodzy, mm, nie wiem, co mogłabym jeszcze powiedzieć, dlatego teraz się pożegnam. Mało treściwy był ten vlog, ale starałam się, żeby było dużo różnych przyjemnych chwil z mojego życia w urywkach. Widzimy się już niedługo ponownie na moim kanale. Na razie, do zobaczenia. Cześć!